Siema, bakteria PiknikTV. Zapraszam na relacje z niższych lig. W dzisiejszym wydaniu zobaczycie m.in.
Derby Bielska i Rzeszowa. Towarzyski mecz przyjaźni. Śląsk wjeżdża na turniej Odry.
Zapraszam na piknik.
Fani suwalskich Wigier na sobotnią wycieczkę do stolicy Górnego Śląska wybrali się w 45 osób, a wraz z nimi trzech kiboli Granicy Kętrzyn. Pod bramami mieli mały problem z tymi co zawsze, jednak koniec końców zameldowali się na sektorze gości półtorej godziny przed gwizdkiem sędziego. Biało-niebiescy wywiesili w klatce tylko jedno płótno i przez całe spotkanie dopingowali swój zespół. Gieksiarze, którzy licznie zebrali się podczas tego meczu na Blaszoku, dobrze dopingowali swoją drużynę. Choreografię na ten pojedynek przygotowała grupa Female Elite 64, która została zaprezentowana na sektorze rodzinnym wśród najmłodszych fanów katowickiej Gieksy. Składał się na nią trans Jesteśmy częścią tej układanki, mała sektorówka z motywem puzli, flagi na kiju i wypuszczone w górę balony. Frekwencja przy Bukowej wyniosła niecałe 3000 widzów. Na daleki wyjazd do Lubina wybrało się 196 stomilowców trzema autokarami i 10 autami. Razem z nimi w trasę ruszyło czterech fanatyków Polonii Bydgoszcz oraz dwóch kiboli Petrochemii. Pod stadionem w autokarach zostali zakazowicze, a reszta bez problemów weszła na sektor gości. Stomil na sektorze wywiesił 13 flag. Podczas meczu nie zabrakło obustronnych uprzejmości. Fani Zagłębia, którzy zebrali się na przodku, wywiesili sporo flag i dopingowali całe spotkanie. Łącznie na stadionie zjawiło się 3,5 tysiąca widzów.
Wśród fanów Rakowa było dość spore ciśnienie na ten nadmorski wyjazd. W Kołobrzegu zameldowali się w 170 osób z 15-osobowym wsparciem Chemika. Przed meczem kibice zebrali się przy miejscowym molo. Pod stadionem zameldowali się sporo przed meczem, jednak nie zostali wpuszczeni na sektor, więc postanowili wolny czas spędzić w okolicznych knajpkach. Wracając pod obiekt Kotwicy, częstochowscy fani wyłapali sporo mandatów, a jeden z agresywnych milicjantów złamał kibicowi Rakowa rękę. Początkowa faza wpuszczania przyjezdnych do klatki odbywała się w ekspresowym tempie, co najwidoczniej nie spodobało się smutnym panom, którzy poprzez szczegółowe kontrole opóźnili wchodzenie kiboli na stadion. W związku z zarządzeniem milicjantów około 20 osób zostało pod bramami. Obecni na stadionie rakowianie konkretnie dopingowali swoich kopaczy, wywieszając przy tym 6 flag, w tym jedno braci z Kędzierzyna. Fanatycy Kotwicy protestowali na tym meczu przeciwko zarządzeniom swojego klubu, który bardzo chce utrudnić im funkcjonowanie na stadionie. Kibicom zakazuje się wnoszenia i używania podczas imprezy masowej wszelkiego rodzaju flag, sektorówek, transparentów, banerów i tym podobnych. Fani nie zbierali się tego dnia na sektorze, jedynie kilkudziesięcioosobowa grupa sporadycznie dopingowała piłkarzy zza płotu. Mobilizacja fanów BKS-u na derbowe spotkanie trwała już kilka dni przed meczem. Na bielskich mostach pojawiło się mnóstwo transparentów zachęcających do przyjścia na wojnę. Fani Stali zorganizowali przedmeczowy przemarsz przez miasto, podczas którego odpalili sporo pirotechniki oraz oznajmiali wszystkim dookoła, kto rządzi w Bielsku Białej. Liczbę kibiców gości można określić na jakieś 400 osób, gdyż oprócz zapełnionej klatki, w której mieści się 230 głów, czerwono-żółto-zielone barwy były widocznie również na innych sektorach. BKS swój doping urozmaicił powiewającymi flagami na kiju. Na płocie tego dnia zawisł tylko transparent PDW. Grono sympatyków Podbeskidzia przy 500-osobowej frekwencji było naprawdę nieliczne.
W 33 minucie drużyna PKS objęli prowadzenie. Autorem bramki jest zawodnik z numerem 6 Juraj Dańczyk.
Na niedaleką wyprawę do Szprotawy wybrało się 41 fanatyków Promienia autami oraz busem. Na trasie dołączyła do nich 40-osobowa delegacja Miedzianki, przez co ich liczba wyjazdowa wyklarowała się na 81 osób. Żarsko-legnicka koalicja wbiła na mecz bez biletów pomimo oburzenia miejskiej ochrony. Kibice drużyny przyjezdnej wywiesili na płocie jedno płótno oraz dwa transparenty: PDW i Młodzież Wszędobylska. Drugie płótno było przygotowane pod flagowisko zaprezentowane w drugiej połowie spotkania. Wycieczka kibolska w obydwie strony była eskortowana przez mundurowych. Po długim okresie mobilizacji ze strony obydwu ekip przyszedł w końcu dzień derbów. Fani Stali wsparci 140-osobową załogą Karpat Krosno zapełnili całą klatkę na stadionie miejskim. Goście wywiesili na płocie sporo transparentów z tekstami godzącymi w rywali. Między innymi Sektor bez HIV czy też Szafran Tokarski Chmiel Przerzut Team. Oczywiście nie mogło zabraknąć wzajemnych uprzejmości. Resowiacy zbierali się przed derbami na rzeszowskim rynku. Po dotarciu wszystkich osiedli na miejsce zbiórki rozśpiewany pochód w asyście flag na kijach wyruszył w stronę stadionu. Fani gospodarzy mogli liczyć tego dnia na wsparcie swoich ziomali. Stal Sanok przyjechała w 130 osób, Węgrzy ze Spartakusa w 22 osoby, a łódzki KS w kilkanaście głów. Licznie wypełniony młyn dobrze dopingował kopaczy oraz zaprezentował choreografię składającą się z sektorówki oraz transparentu na płocie. Z mocy nadanej przez Boga w Rzeszowie panuje Resovia. Sowia pozwoliła również zakpić sobie z niedawnego zamieszania wokół Stali i jej gry w pierwszej lidze. Na trybunie gospodarzy ukazały się transparenty o treści: Dał Tadeusz z miasta kasę, wyśnił mewę w ekstraklasie. Miało być Zagłębie Arka, jest Żółkiewicz i Wólczanka. Pierwszą ligę chciałeś cwelu, twoje miejsce jest w burdelu. Spotkanie derbowe oglądało ponad 2,5 tysiąca widzów. KKS pojawił się w Gostyniu w 70 osób z jedną flagą.
Mecz z kaliskim KKS-em zawsze mobilizuje szeregi mniejszych ekip z Wielkopolski. Tak samo było i tym razem w Gostyniu, gdzie fani miejscowej Kani zebrali się na tym meczu w około 100-osobowym młynie. Wsparły ich tego dnia załogi Astry Krotoszyn, LKS-u Czarny Las i Jaroty Jarocin. Na płocie tego dnia zawisły dwa płótna i trans dla chłopaków za kratami. Gostyńscy fani na początku spotkania rozwinęli w swoim sektorze niebiesko-białą sektorówkę, nad którą znajdował się transparent na kijach, a na płocie wylądowała podświetlana folia. Całość choreografii przedstawiała napis „Wiara, która przetrwała”, a pirotechniczna otoczka składała się z świec dymnych, stroboli oraz rac. Podczas drugiej połowy spotkania gospodarze zaprezentowali chaos świec dymnych, serpentyn oraz flag na kijach. W ramach rozgrywek o Puchar Polski doszło do mini-derbów Bytomia. Znana powszechnie Polonia grała przeciwko dzielnicowemu klubowi Tempo Stolarzowice. Poloniści stawili się na tym meczu w jakieś 80 osób dobrego składu. Mobilizacja spowodowana była istniejącym w tej części miasta fanklubem Górnika Zabrze. Podczas pobytu na stadionie wywiesili transparent dopiekający rywalom. Zmagania sportowe arbiter przerwał w 8 minucie od razu po tym, jak przyjezdni wtargnęli na murawę w celu konfrontacji z gospodarzami. Czerwono-niebiescy kilkukrotnie próbowali zaatakować miejscowych, lecz ci nie byli zbyt skorzy do walki. Postawiły się tylko pojedyncze osoby. Bytomscy fanatycy zaliczyli starcie ze smutnymi panami przy stadionowej ulicy, na której to też doszło do ganianek z sympatykami KSG. Polonia była w niewielkiej przewadze liczebnej. W Toruniu doszło do towarzyskiego meczu Elany z chorzowskim Ruchem. Zgoda obydwu ekip trwa już ponad 20 lat, a potyczka piłkarska była okazją do wspólnego umacniania sztamy. Jak to zazwyczaj bywa przy okazji tego typu spotkań, liczba przyjezdnych była ciężka do określenia, ponieważ chorzowianie siedzieli wymieszani z torunianami. Elanowcy na początku drugiej części meczu zaprezentowali transparent dla niedawno zmarłego fanatyka żółto-niebieskich. Świętej pamięci Mucha, najwierniejszy z najwierniejszych, nad którym to odpalili racę. Główną porcję atrakcji Ultras Kibolskie Bractwo zaprezentowało pod koniec drugiej części gry. Wtedy to na płocie wylądował długi transparent. Oddani dwóm różnym drużynom tworzymy wspomnienia, które nigdy nie przeminą, a nad głowy fanatyków powędrowały sektorówki różnych rozmiarów przedstawione w dwóch turach. Mniejsze i większe płótna obrazowały elementy braterstwa fanatyków obydwu drużyn.
Uwieńczeniem zgodowego meczu było efektowne racowisko na tle panoramy nadwiślańskiej w Toruniu. Dochód ze spotkania został przekazany na konto Fundacji Serce Dzieciom oraz Domu Dziecka. W pierwszą sobotę września Opolska Odra rozgrywała wyjazdowy mecz w Jastrzębiu-Zdrój, jednak fanom OKS-u nie było dane pojechać na to spotkanie ze względu na obowiązujący ich zakaz. Tego dnia zorganizowali turniej kibiców na jednym z osiedlowych Orlików, który zwizytowała 50-osobowa załoga Śląska Wrocław. Napastnikom przeciwstawiła się około 30-osobowa grupa Opolan, lecz 3-minutowe starcie zakończyło się zwycięstwem wrocławian. Po całej akcji fani Śląska zawinęli się w drogę powrotną. W powiecie oleskim policja zawinęła kilkadziesiąt osób, którzy po wstępnych przesłuchaniach zostali zwolnieni do domów. Fani Odry nie stracili podczas tego wjazdu żadnego z czterech wywieszonych płócien.
W tym wydaniu to już wszystko. Dajcie znać w komentarzach, co wy sądzicie o ostatniej kolejce. W związku z tym, że Ekstraklasa pauzowała, przygotowujemy dla was podsumowanie polskich ekip w europejskich pucharach. Będziecie mogli je zobaczyć już jutro. Wbijajcie na Fejsa i subskrybujcie nasz kanał. Oglądajcie Piknik TV!